Wyobraź sobie człowieka, którego Zachód nagradza jak symbol pokoju. Były prezydent Stanów Zjednoczonych przypina mu Medal Wolności. Wcześniej dostaje Nagrodę Nobla. Magazyny wpisują go na listy najbardziej wpływowych postaci wieku. A jednocześnie ten sam człowiek stoi na czele państwa, w którym zwykli ludzie coraz częściej patrzą na puste półki, słuchają szeptów o kryzysie i czują, że grunt pod nogami robi się miękki jak wiosenny śnieg. To właśnie paradoks, od którego zaczyna się nasza historia. Jak to możliwe, że kraj, który pierwszy wysłał człowieka w kosmos i przez dekady straszył świat swoją potęgą, w tak krótkim czasie zaczął się kruszyć? I dlaczego sen o świetlanej przyszłości okazał się konstrukcją, która wyglądała solidnie tylko z daleka? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się do początku, do momentu, kiedy na mapie świata pojawił się nowy twór państwowy. Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich narodził się w 1922 roku na gruzach imperium, które jeszcze chwilę wcześniej wydawało się wieczne. Tyle, że to imperium było w ogromnej części krajem rolniczym, archaicznym, niewyobrażalnie biednym i nierównym. W momencie rewolucji zdecydowana większość ludzi żyła na wsi. Dla wielu miasto było czymś równie abstrakcyjnym jak ocean. A teraz najważniejsze. Bolszewicy mówili językiem klasy robotniczej, proletariatu. Tylko że w kraju, w którym dominowali chłopi, ten proletariat nie zdążył się nawet porządnie uformować. To trochę tak, jakby ktoś chciał budować wieżowiec, ale miał głównie glinę, a nie stal. I mimo tego postanowiono nie tylko budować. Postanowiono budować na czas, na rekord, w warunkach presji i strachu. Bo w Europie naprawdę czuć było nadchodzący konflikt. Po I wojnie światowej podpisano traktaty, które miały przynieść pokój, ale wielu polityków traktowało je jak przerwę, nie jak finał. Padły słowa, które brzmiały jak ostrzeżenie. To nie jest pokój, to rozejm na 20 lat. I w Moskwie też to rozumiano. Dla ludzi, którzy doszli do władzy w kraju wyniszczonym rewolucją i wojną domową, wizja kolejnej wielkiej wojny była czymś więcej niż strachem. Była rachunkiem prawdopodobieństwa. Rachunek był brutalny. Agrarne państwo nie przetrwa starcia z przemysłowymi potęgami.
Kto nie ma fabryk, nie ma armat. Kto nie ma stali, nie ma czołgów. Kto nie ma energii, nie ma produkcji. A bez produkcji nie ma ani armii, ani wpływów, ani bezpieczeństwa. Tak narodziła się decyzja, która nadała tempo całemu stuleciu. Wielka industrializacja. Plan był prosty jak komenda wojskowa. Dogonić rozwinięte kraje w ciągu dekady. Nie w pokoleniu, nie stopniowo, w dekadę. Bo inaczej, jak mówiono, nas zgniecie. W tym zdaniu nie było metafory. W tamtych realiach to brzmiało jak instrukcja przetrwania. Tylko że industrializacja to nie tylko fabryki. To ludzie, którzy potrafią je obsługiwać. A tutaj pojawiał się problem, o którym rzadko mówi się w filmach z patosem. W młodym Związku Radzieckim ogromna część społeczeństwa była analfabetami. W 1920 roku czytać umiała jedynie mniej więcej 1/3 ludności. Wyobraź to sobie. Państwo chce stawiać kombajny, tokarki i hutnicze piece, a musi najpierw nauczyć miliony ludzi liter. Dlatego obok budowy fabryk ruszyła druga, równie wielka operacja – likwidacja analfabetyzmu. Władza rozumiała, że wczorajszy chłop ma jutro stanąć przy maszynie, a po pracy ma jeszcze przeczytać w gazecie o sukcesach planu i nowym etapie budowy socjalizmu. Edukacja nie była tu tylko celem cywilizacyjnym. Była narzędziem do produkcji, do mobilizacji, do kontroli. Równolegle ruszył projekt, który w sowieckiej mitologii urósł do rangi symbolu – wielka elektryfikacja. Światło w miastach, linie energetyczne, sieci, nowe elektrownie. Tak, do wsi też docierała żarówka, ale prawdziwy sens był inny. Tania energia miała napędzić przemysł. Bez prądu nie ma hut. Bez hut nie ma stali. Bez stali nie ma maszyn. A bez maszyn nie ma państwa, które może mówić światu: jesteśmy mocarstwem. W tym czasie powstają giganty, których nazwy brzmią jak ciężkie metalowe uderzenia. Wielkie kombinaty, zakłady maszynowe, fabryki samochodów. Tworzy się baza przemysłowa, która, jakkolwiek to zabrzmi, do dziś jest szkieletem gospodarki w wielu miejscach postsowieckiego świata. To był moment, w którym państwo naprawdę rośnie. Nie w sloganach, ale w betonie, stali i prądzie. I rośnie też miasto. Miliony ludzi opuszczają wieś. W pierwszych latach wielkiego skoku dziesiątki milionów przenoszą się do ośrodków przemysłowych. Zmienia się rytm życia, język, przyzwyczajenia. Chłop, który znał pory roku i ziemię, ma teraz znać gwizdek zmiany i normę produkcyjną.
Dla jednych to awans cywilizacyjny, dla innych wyrwanie z korzeniami, dla państwa konieczność. Ale tu pojawia się pierwsza rysa, jeszcze niewidoczna z daleka. Skoro z wioski odpływają ludzie, to ktoś musi wyprodukować tyle samo jedzenia, albo nawet więcej. Miasta nie żywią się hasłami. Miasta żywią się chlebem, a chleb bierze się z pracy na roli. I właśnie w tym miejscu zaczyna się decyzja, która miała zwiększyć wydajność, a w praktyce otworzyła drzwi do pierwszego wielkiego błędu systemu. Bo kiedy państwo przyspiesza jak pociąg bez hamulców, najłatwiej uznać, że wszystko musi zostać podporządkowane planowi. Władza patrzy na wieś jak na zasób. Ziemia, zboże, ludzie. I wtedy w wyobraźni urzędników pojawia się symbol nowoczesności, który zobaczysz na setkach plakatów propagandowych. Traktor. Maszyna, która ma zastąpić ręce, przyspieszyć pracę i nakarmić miasta. Tylko że traktor potrzebuje przestrzeni, a przestrzeń oznacza jedno. Trzeba połączyć rozdrobnione gospodarstwa w wielkie pola. Trzeba zmienić wieś w mechanizm. I tu kończy się pierwszy rozdział tej opowieści. Bo industrializacja była dla Związku Radzieckiego jak zastrzyk adrenaliny. Pozwoliła mu wstać z kolan i biec. Problem w tym, że biegnięcie na adrenalinie ma swoją cenę. A cena miała zostać zapłacona tam, gdzie najmniej pasowało do wielkich przemysłowych plakatów. Wśród ludzi, którzy karmili kraj. W następnym rozdziale zobaczymy, jak modernizacja wsi zamieniła się w przymus, dlaczego zniszczono najbardziej zaradnych gospodarzy i jak jeden racjonalny plan uruchomił lawinę skutków, które po dekadach wrócą jak bumerang. Wielkie projekty mają jedną wspólną cechę. Na papierze zawsze wyglądają czysto. Linie są proste, strzałki logiczne, liczby się zgadzają. Problem zaczyna się wtedy, gdy te strzałki trzeba przełożyć na ludzkie życie. Dokładnie tak było z decyzją, która miała uczynić sowiecką wieś nowoczesną, wydajną i podporządkowaną potrzebom przemysłu. Decyzją, która w założeniu miała nakarmić kraj, a w praktyce złamała mu kręgosłup. Pod koniec lat 20. władza w Moskwie dochodzi do wniosku, że dalszy rozwój przemysłu nie jest możliwy bez radykalnej przebudowy rolnictwa. Miasta rosną, fabryki pracują pełną parą, a liczba ludzi, którzy nie produkują żywności, rośnie szybciej niż plony. W planowej logice odpowiedź wydaje się oczywista. Trzeba zwiększyć wydajność wsi, zastąpić pracę rąk pracą maszyn i podporządkować produkcję jednemu centrum decyzyjnemu.
Maszyna ma imię – traktor. W propagandzie staje się symbolem nowej epoki, dowodem, że socjalizm potrafi ujarzmić naturę i przyspieszyć historię. Ale traktor nie pasuje do mozaiki drobnych gospodarstw. Żeby mógł pracować, potrzebuje ogromnych połaci ziemi. A to oznacza jedno – koniec indywidualnej własności rolnej. Wieś, jaką znano przez stulecia, musi zniknąć. Tak rozpoczyna się kolektywizacja. Proces, który oficjalnie przedstawiano jako dobrowolne zrzeszanie się chłopów w nowoczesne gospodarstwa zbiorowe. W rzeczywistości dobrowolność kończyła się tam, gdzie zaczynał się opór. Małe pola były łączone w ogromne areały. Inwentarz przechodził pod wspólną kontrolę, a decyzje o zasiewach, zbiorach i dostawach zapadały nie w gospodarstwie, lecz w urzędzie. Największym problemem nie była jednak sama forma organizacji, lecz sposób jej wprowadzania. Kolektywizacja była szybka, brutalna i ideologicznie zaślepiona. Władza potrzebowała wroga, który tłumaczyłby opór i niepowodzenia. Tak powstała figura kułaka, zamożniejszego chłopa, który pracował skuteczniej, miał więcej ziemi, narzędzi i doświadczenia. Zamiast uczynić z niego filar nowoczesnego rolnictwa, system uznał go za przeszkodę. Najbardziej przedsiębiorczy i pracowici ludzie na wsi zostali wyeliminowani. Jednych rozstrzeliwano, innych wysyłano do obozów pracy, jeszcze innych wypędzano z rodzinnych stron. To był moment, w którym państwo świadomie zniszczyło własny kapitał ludzki w rolnictwie. Nie dlatego, że był nieefektywny, lecz dlatego, że był niezależny. Efekt był odwrotny od zamierzonego. Produkcja rolna zamiast rosnąć, spada. Motywacja do pracy znika, bo po co się starać, skoro plony i tak zostaną odebrane po z góry ustalonej cenie? Wieś przestaje być miejscem, gdzie opłaca się pracować. Staje się miejscem, z którego chce się uciec. Ci, którzy mogą, ruszają do miast. Ci, którzy zostają, uczą się przetrwania, nie rozwoju. A jednak z perspektywy państwa plan działa. Zboże płynie do miast. Surowce trafiają do fabryk. Przemysł ciężki rośnie w tempie, które robi wrażenie nawet na zachodnich obserwatorach. W krótkim czasie kraj, który jeszcze niedawno był rolniczym zapleczem Europy, staje się jednym z największych producentów przemysłowych na świecie. Statystyki wyglądają imponująco. W tabelach wszystko się zgadza.
Problem polega na tym, że statystyki nie jedzą chleba. W czasie II wojny światowej ten przemysł rzeczywiście ratuje państwo. Fabryki ewakuowane za Ural produkują broń, czołgi i amunicję szybciej, niż wróg jest w stanie je niszczyć. System, który wcześniej był narzędziem mobilizacji gospodarczej, staje się narzędziem przetrwania. I to wzmacnia przekonanie, że obrany kurs był słuszny. Skoro wygrał wojnę, to znaczy, że działa. Po wojnie nikt nie zadaje sobie pytania, czy ten model ma sens w czasie pokoju. Przemysł ciężki pozostaje priorytetem. Stal, maszyny, zbrojenia. Wszystko to wciąż wygrywa z codziennymi potrzebami ludzi. Produkcja ubrań, żywności i dóbr konsumpcyjnych schodzi na dalszy plan. Wieś nadal ma dostarczać tanie jedzenie, a miasto tanią siłę roboczą. Państwo skupuje produkty rolne po minimalnych, odgórnie ustalonych cenach. W planowej rzeczywistości nie ma znaczenia, ile kosztowała praca i ile wysiłku włożono w zbiory. Cena jest decyzją polityczną, nie rynkową. Rolnicy praktycznie na tym nie zarabiają. A skoro nie zarabiają, nie inwestują. Nie modernizują, nie zwiększają wydajności, nie widzą sensu w przekraczaniu norm. W ten sposób rodzi się cichy, ale śmiertelny paradoks. Państwo, które chciało uczynić wieś wydajniejszą, systematycznie odbiera jej zdolność do rozwoju. Każdy kolejny rok cementuje ten stan. Każda kolejna decyzja administracyjna oddala moment, w którym rolnictwo mogłoby stać się nowoczesne naprawdę, a nie tylko na plakatach. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda stabilnie. Miasta rosną. Bloki powstają w ekspresowym tempie. Oficjalna propaganda pokazuje uśmiechniętych robotników i traktory sunące przez pola. Ale pod tą warstwą betonu i haseł gromadzi się napięcie. Zasoby wysysane z wsi w latach 30. i 50. zostają zużyte w sposób mało efektywny. System nie uczy się na własnych błędach, bo nie ma mechanizmu, który by je pokazywał. I właśnie tutaj zaczyna się droga ku kolejnemu etapowi, bo kiedy gospodarka pozbawiona inicjatywy i konkurencji próbuje dogonić świat, wcześniej czy później musi sięgnąć po coś z zewnątrz. Technologie, maszyny.
Rozwiązania, których sama nie potrafi stworzyć w wystarczającej ilości. W następnym rozdziale zobaczymy, jak Związek Radziecki stał się supermocarstwem na kredyt. Jak uzależnił się od importu, dlaczego ropa i gaz stały się jego ratunkiem i w jaki sposób łatwe pieniądze na chwilę ukryły pęknięcia, które już wtedy przebiegały przez fundamenty całego systemu. Każdy system może przez jakiś czas ukrywać swoje wady. Wystarczy dopływ pieniędzy, zewnętrzny bodziec albo wyjątkowo sprzyjające okoliczności. W przypadku Związku Radzieckiego takim bodźcem okazało się coś, co nie miało ideologii ani sztandarów – surowce, ropa i gaz. To one na długie lata stały się opatrunkiem na rany, których system nie chciał leczyć. Na początku lat 60. coraz wyraźniej widać, że gospodarka planowa przestaje nadążać za światem. Fabryki produkują ogromne ilości maszyn, ale ich jakość coraz częściej przegrywa z zachodnimi odpowiednikami. Na papierze wszystko wygląda imponująco, lecz na rynku międzynarodowym sowieckie towary okazują się mało atrakcyjne. Nie dlatego, że są zbyt drogie, lecz dlatego, że są przestarzałe, energochłonne i nieelastyczne. W systemie, w którym to urzędnik decyduje, co i ile ma zostać wyprodukowane, nie ma miejsca na inicjatywę. Dyrektor zakładu nie ryzykuje innowacji, bo za nieudany eksperyment grozi kara, a nie sukces. Lepiej wykonać plan dokładnie tak, jak został narzucony. Efekt? Rozwój technologiczny spowalnia, a przepaść między wschodem a zachodem zaczyna się powiększać. Sowiecka gospodarka stopniowo uzależnia się od importu technologii. Maszyny, linie produkcyjne, licencje, wszystko to trzeba kupować za granicą. I tu pojawia się pytanie, które coraz częściej spędza sen z powiek planistom. Czym za to zapłacić? Przed wojną odpowiedź była prosta. Eksport żywności. Po wojnie staje się to niemożliwe. Wieś nie produkuje wystarczająco dużo, by nakarmić kraj, a tym bardziej, by jeszcze coś sprzedać światu. Państwo wpada w błędne koło. Żeby zwiększyć produkcję żywności, trzeba zmodernizować rolnictwo. Żeby je zmodernizować, potrzeba technologii. Żeby kupić technologię, potrzebna jest waluta. A żeby zdobyć walutę, trzeba coś sprzedać Zachodowi. Tylko co?
W pewnym momencie odpowiedź przychodzi sama. Na ogromnych obszarach Syberii odkrywa się potężne złoża ropy i gazu, a niemal równocześnie świat przeżywa kryzysy energetyczne, które wystrzeliwują ceny surowców w górę. Dla Związku Radzieckiego to prezent od losu. Nagle kraj, który jeszcze niedawno balansował na granicy niedoborów, zaczyna tonąć w petrodolarach. Pieniądze płyną szerokim strumieniem. Budżet się wypełnia. Można kupować żywność za granicą. Można importować maszyny. Można wspierać sojuszników ideologicznych na całym świecie. I co najważniejsze, można odłożyć reformy na później. Skoro system jakoś działa, po co go zmieniać? W ten sposób surowce nie stają się impulsem do modernizacji, lecz pretekstem do jej odłożenia. Zamiast inwestować w efektywność, państwo inwestuje w wydobycie. Zamiast przebudowywać gospodarkę, buduje kolejne rurociągi. Zamiast zwiększać konkurencyjność przemysłu, godzi się na jego stagnację. Bo ropa wszystko przykrywa, przynajmniej na chwilę. W latach 70. struktura handlu zagranicznego zmienia się diametralnie. Maszyny i żywność stają się głównymi pozycjami importowymi. Ropa i gaz głównym towarem eksportowym. Związek Radziecki coraz bardziej przypomina kraj surowcowy, choć oficjalnie nadal przedstawia się jako potęga przemysłowa. To paradoks, którego nikt nie chce głośno nazwać. W tym czasie powstają nowe miasta, o których wcześniej nikt nie słyszał. Wyrastają na mapie jak punkty kontrolne surowcowej gospodarki. Ich istnienie zależy od jednego sektora i jednej ceny na światowym rynku. Dopóki baryłka jest droga, wszystko działa. Dopóki świat potrzebuje energii, system oddycha. Ale każdy rynek ma swoje cykle, a każdy system, który opiera się na jednym filarze, wcześniej czy później zaczyna się chwiać. W połowie lat 80. świat zalewa tania ropa. Ceny spadają gwałtownie. Dochody kurczą się szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Jednocześnie najłatwiej dostępne złoża zaczynają się wyczerpywać, a koszty wydobycia rosną. Nagle okazuje się, że pieniędzy jest mniej, a zobowiązań więcej. Import żywności trzeba ograniczać. Zakupy technologii stają się trudniejsze. A gospodarka, która przez lata nie nauczyła się działać bez kroplówki z surowców, zaczyna odczuwać każdy wstrząs jak cios w samo serce. To był moment, w którym system stracił swój margines bezpieczeństwa. Już nie było czym łatać dziur, już nie było czym kupować czasu.
Supermocarstwo, które przez lata wyglądało na stabilne, nagle stanęło twarzą w twarz z własną kruchością. I właśnie wtedy, w atmosferze kurczących się zasobów i narastających problemów, władza podejmuje decyzje, które miały system uratować, a w rzeczywistości tylko przyspieszyły jego koniec. Reformy bez planu, liberalizacja bez rynku i próba pogodzenia sprzeczności, których pogodzić się nie dało. W następnym, ostatnim rozdziale zobaczymy, jak ten świat zaczął się rozsypywać naprawdę. Jak puste półki, drukowanie pieniędzy i utrata kontroli doprowadziły do cichego, niemal bezkrwawego końca państwa, które jeszcze niedawno wydawało się niezniszczalne. Upadki wielkich państw rzadko wyglądają jak eksplozja. Częściej przypominają ciche osuwanie się gruntu, na którym wszyscy stoją, udając, że nic się nie dzieje. Dokładnie tak wyglądał finał historii Związku Radzieckiego. Bez jednego decydującego dnia, bez jednego strzału, bez jednej przyczyny. Była za to suma błędów, które przez dekady odkładano na później, aż później w końcu przyszło. W połowie lat 80. gospodarka znalazła się w sytuacji bez wyjścia. Dochody z eksportu surowców gwałtownie spadły, a zobowiązania pozostały. Budżet po raz pierwszy od lat stał się trwale deficytowy. Państwo zaczęło żyć nie na plan, lecz na dług. Żeby zasypać rosnącą dziurę, bank centralny uruchomił najprostszy mechanizm znany każdej niewydolnej gospodarce – drukowanie pieniędzy. Na papierze obywatele stawali się coraz bogatsi. Na kontach rosły oszczędności. Problem polegał na tym, że tych pieniędzy nie było na co wydać. Z półek znikały podstawowe towary. Cukier, mydło, proszek do prania, żywność. Ludzie kupowali wszystko, co tylko się pojawiało, nie dlatego, że tego potrzebowali, lecz dlatego, że jutro mogło już tego nie być. Pieniądz tracił sens, a zaufanie do systemu resztki autorytetu. Władza doskonale widziała, że coś się łamie, ale była związana własną ideologią. Uwolnienie cen oznaczałoby przyznanie się do porażki, a to w systemie opartym na nieomylności partii było politycznym samobójstwem. Dlatego zdecydowano się na półśrodki. Najpierw zalegalizowano drobną działalność na własny rachunek, potem dopuszczono przedsiębiorczość w formie spółdzielni. Na papierze wyglądało to jak początek reform rynkowych. W praktyce system został rozdarty. Kooperatywy kupowały towary po cenach państwowych i sprzedawały je po rynkowych.
Oficjalna gospodarka była drenowana przez nieoficjalną. Wokół tego nowego, szarego sektora, jak grzyby po deszczu, powstawały banki, które zamiast finansować rozwój, zajmowały się omijaniem kontroli i przerzucaniem pieniędzy. Nie było instytucji, które mogłyby to regulować. Nie było doświadczenia. Nie było czasu. Równolegle rosły inne koszty. Wojna w Azji Środkowej pochłaniała ogromne środki i nie przynosiła żadnych realnych korzyści. Kampania przeciwko alkoholowi prowadzona z ideologicznym zapałem pozbawiła budżet jednego z głównych źródeł dochodów. Państwo samo odcięło sobie dopływ pieniędzy, których najbardziej potrzebowało. Od tego momentu deficyt przestał być wyjątkiem. Stał się normą. Żeby ratować sytuację, rząd zaczął wydawać rezerwy. Złoto sprzedawano, by kupić żywność za granicą. Kraj, który jeszcze na początku wieku był jednym z największych eksporterów zboża na świecie, stał się jego największym importerem. A gdy przyszło płacić za dostawy, okazało się, że zagraniczne kredyty są coraz trudniej dostępne. Banki bały się, że pieniędzy nikt już nie odda. Pod koniec dekady sytuacja stała się dramatyczna. Zadłużenie rosło szybciej niż możliwości jego obsługi. Coraz większa część dochodów z eksportu energii szła na spłatę starych zobowiązań, a nie na zakup nowych towarów. Państwo przestało być wiarygodnym partnerem. Statki z żywnością stały w portach, czekając na przelewy, które nie nadchodziły. W tym samym czasie rozpadała się polityczna kontrola. Zachód był gotów pomóc, ale pod jednym warunkiem: brak użycia siły wobec krajów Europy Wschodniej i własnych republik. Dla władzy była to decyzja dramatyczna, ale konieczna. Nie było już pieniędzy na utrzymanie imperium i kiedy stało się jasne, że czołgi nie wyjadą, narodowe ruchy w republikach przybrały na sile. Demokratyzacja i jawność, które miały uzdrowić system, wyciągnęły na powierzchnię wszystko to, co przez dekady było tłumione. Konflikty etniczne, pretensje historyczne, żądania suwerenności. Republiki zaczęły ogłaszać własne prawa, własne granice, własne interesy. W pewnym momencie przestały przekazywać podatki do centrum.
Państwo straciło nie tylko autorytet, ale i pieniądze. Jesienią ostatniego roku istnienia związku na wewnętrznych granicach pojawiły się posterunki celne. Bank odpowiedzialny za handel zagraniczny ogłosił niewypłacalność. Dyplomaci nie mieli środków na utrzymanie placówek. Stało się jasne, że nie ma już czego ratować. Nie było wspólnej gospodarki, nie było ideologii, nie było spójnego terytorium. Pozostało tylko jedno zadanie – nie dopuścić do wojny domowej. I być może właśnie dlatego rozpad okazał się względnie pokojowy. W przeciwieństwie do innych wielonarodowych państw, które pękały z hukiem, tutaj imperium po prostu przestało istnieć. W dzień, w którym pierwszy i ostatni prezydent tego państwa ogłosił rezygnację, historia się zamknęła. Bez fanfar, bez zwycięzców. Z poczuciem lęku, ale i nadziei, że najgorsze uda się ominąć. Tak zakończył się eksperyment, który miał stworzyć nowy model cywilizacji. Model, który potrafił zmobilizować zasoby, wygrać wojnę i zbudować potęgę, ale nie potrafił nauczyć się elastyczności, inicjatywy i odpowiedzialności ekonomicznej. Jeśli ta historia wydała ci się ważna, jeśli chcesz lepiej rozumieć, dlaczego wielkie systemy upadają nie od jednego błędu, lecz od ich nagromadzenia, zostań tu na dłużej. Subskrybuj kanał. Przed nami jeszcze wiele opowieści o gospodarce, władzy i iluzjach, które potrafią zmienić los całych społeczeństw.